Siemano ludziska, jestem Bleble i dzisiaj otworzymy Megaboxa na jakoś trzech kontach. Także widzimy się na koncie widzów. Także lecimy. Po cięciu widzimy się, gdy wejdę już na te konto, żebyście nie widzieli Gmaila. Także ja już jestem na koncie widza. Konto widza to jest właśnie o te Bleble 1. Dobra, także już jesteśmy zalogowani na to konto. Mamy Megaboxa. No. Tam podobno ktoś ciągle przegrywał. Znaczy zagrał rundę i przegrał, ale mu się nie chciał grać dalej w Brawla, ale ktoś oglądał YouTube'a Manojka i widział, że otwieram Megaboxy, więc żebym mu otworzył, także ja mu otworzę. Co to będzie? Co tu będzie? 136 do Shelly. I pym, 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 pym. Barley! Mamy Barleya. Także dobra. Wiecie co? Jeszcze ulepszymy mu Shelly. Na czwartą moc. Może rundkę zagrajmy. No niech będzie Shelly, rundka. Dobra. Piszcie, jakbyście chcieli, żebym robił jakieś openingi na kontach, gdzie już będzie z 500 pół, później 1000, znaczy z 500 pół, bo na razie mam tylko, są już co mają po 100, ale poproszę ich, żeby później, żeby jak najszybciej wbili 600. Znaczy Jezu 500. I zrobię opening na ich koncie. Także piszcie, czy będziecie chcieli takie coś na tym kanale. Piszcie.
Także zrobiliśmy mu 8 puch. Mam nadzieję, że się ucieszy. Także lecimy do kolejnego konta z 0 puch, bo mam takich z 12? 11, coś takiego. Także dobra. Wiecie co? Odbierzemy sobie jeszcze. Zaraz Nitę. No dobra, nie. Odbierzemy sobie jeszcze Nitę. Także ja was witam po cięciu. Także my już odblokowaliśmy Nitę i możemy sobie zagrać.
60 to jest tak dobrze. Co? To jest wszystko na ultra, to mój komputer by tego nie dźwignął, to by miał z stary, jeszcze na starej karcie graficznej to by miał z 15 FPS-ów. Teraz ma 60 prawie. Wiesz, to wszystko śmiga, ten pomost, to wszystko. Najwyższe cienie, najwyższe odbijanie.
Także lecimy z kolejnym kontem. Także już jestem na swoim koncie, jednak
Czy jest różnica, tak jak jest, czy jest mniejszy?
no jak widzicie. No niestety ledwo co się zalogowałem na moje konto. No bo zapomniałem, znaczy nie zapomniałem Gmaila, ale pokazywało się, ale to mi się udało, bo już się tak wkurzyłem. Także chyba już nie będzie niestety odcinków od tego sprawdzenia kont widzów. Także level 1. Jesteś pierwszą osobą i chyba jedyną, o, która będzie na tym odcinku. Na razie sobie zaawansujmy, tego widzę, że się zgłosił. Przy okazji zagramy jedną gierkę w samotną gwiazdę. To zostawcie łapkę w górę i 15 łapek w górę i poświęcę się dla was jeszcze raz. I nagram kolejny odcinek, może z tej serii się zobaczy.
Bit. No nie, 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 nie. Jak żeś mi killa zabrał. Upierka. No super. Nie, no czemu zawsze we mnie, we mnie, we mnie. Upośledzeni. To już chyba 9. miejsce. Także najgorzej. I dziabnąłem. Dobra. 8. No nie. No to w pierwszej rundzie mamy 9 nawet. 9. miejsce, także mam nadzieję, że to będzie najgorsza runda, bo za szybko jeszcze jakąś spróbuję zagrać. Ostatnie miejsce, dobra, żenadujący jesteście upośledzeńcy. Nie polecam wam tej, jest najgorsza na tym dzisiejszy w ogóle najgorsza. Myślę, że Colt będzie idealny. No. W sumie mogę jeszcze robić, znaczy tego. Mogę jeszcze zrobić, nagrać opening na tym koncie, co nagrywałem. Ble ble 1. Poproszę znajomego, żeby wbił tam trochę puch. Trosze, czasami może będzie grał. Nie wiem, po co ulta używałem. Nie, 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 nie! Daj się zabić, chłopie. Nie ty mnie. Nie! I przez ciebie ulta jeszcze zużyłem, bocie. Bezrobocie. Dobra, pierwsze. Jak na razie. Nie no! Przecież ja w niego więcej razy trafiłem. A ty, drugie miejsce tak być nie może. Pierwsze? Kurde. Nie, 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 nie. Nie, on nie może mnie przegonić.
Nie. Dobra, mamy drugie miejsce za to. Nie wiem, 22 gwiazdki, nie wiem, ile tam ten chłop miał. Ale jest win. Najgorsze, Boże, a nie, jednak najlepsze. Szkoda. Idealnie? A, 10. No to jeszcze jedną muszę przegrać. To już jak dzisiaj prawie cały odcinek szelką. To weźmy sobie szelkę. Mniej więcej puch. Co wziąłem duo? 6% mam, o kurde. No nie. Ten chłop gra pod kampienie bardziej. To dobrze wiecie, że ja takich chłopów nie lubię. Tylko przyciśnijmy do końca. Bo to zawsze jednak mieć lepsze. Ale mnie ladzi. Głupia kaczka ginie. O. 5%. Bo użyję ulta. A tu ja wiem, że ty bardzo tego nie chcesz.
Weź ten fotel, bo się ktoś zabije kogoś.
5%.
No super. Atakujesz i teraz atakujesz tego kampera, no. Może coś w skrzyni będzie. I teraz? Dobra. Ja wam powiem coś, że to jest... No. Że ja już wiem, co tu dropnie. I to, co teraz zobaczycie, to musicie zostawić lajka. I ja wam pokażę, bo teraz zatrzymałem wam to całe coś. Tylko ciągle puszczam, jak to się rusza szybko ta skrzynia. Także musicie zobaczyć, co tutaj dropnąłem. Musicie zostawić lajka, subskrypcję, 210 subów. Będzie mi miło. Dobra, ale dobra, musicie zobaczyć, co trafiłem. No dobra, muszę wam to puścić. Nic!
So overpowered about this.
Nie dołączajcie tutaj, to jest najgorszy team na świecie. Nie, nie polecam, nie polecam. To tam śmierdzi. Dobra. Także ja was żegnam. Cześć, cześć. Czekajcie jeszcze, zobaczę reakcję owcy.
Jeszcze ja was żegnam. Cześć, cześć.